Dostałam list z ambasady Rosji. Otwieramy. Nie wiem, czy wiecie, niektórzy z Was wiedzą, że ja mam zakaz wjazdu do Rosji na 20 lat. Zakaz ten został mi wydany przez władze Rosji na terenie Białorusi. I ja się zwróciłam właśnie z pytaniem, czy można by ten 20-letni zakaz skrócić, czy ja w ogóle mogę się ubiegać o cokolwiek, o akredytację dziennikarską, bo tutaj część z Was nawet mi sugerowała, że skoro ten zakaz został wydany na terenie Białorusi, to najprawdopodobniej jednak do tej Rosji jakoś mogę wjechać, ale co mi odpowiadają, co mi odpisują, bardzo językiem formalnym, to aż dwie strony zajmuje ten dokument, proszę zobaczyć, o półtorej. I pisze tutaj sekretarz ambasady, że w związku z prawem przyjętym w 2015 roku, chodzi tutaj o prawo, które ustanawia granicę wewnętrzną między Białorusią a Rosją, to wszystkie zarządzenia dotyczące przebywania na terenie jednego kraju skutkują takimi samymi ograniczeniami na terenie drugiego kraju, a więc nie mogę się ubiegać o wizę. Jedynie kto to może uchylić, to jakieś wyższe organy. No nie bardzo wiadomo, do kogo miałabym tutaj pisać. Sugerują, że mogłabym podobne pismo skonstruować, wysłać do ambasady Białorusi, ale jakoś nie bardzo chce mi się w to wierzyć. A więc akredytacji dziennikarskiej nie mogę zdobyć, wjazdu do Rosji nadal nie mam, ale dokument, pamiątka zostaje. Jeśli chcecie poznać szczegóły mojego zakazu wjazdu do Rosji, mojej deportacji, to wszystko to opisuję w mojej książce Pociąg do Imperium. Bardzo serdecznie zapraszam Was do lektury i pamiętajcie, że teraz piszę kontynuację. Piszę książkę Rosja na granicy, objeżdżam europejskie granice Rosji, bo do Rosji i na Białoruś wjechać nie mogę. I jeszcze jedna ważna informacja. Jeżeli chcecie poznać dokładnie treść tego listu, on jest napisany po rosyjsku wraz z tłumaczeniem słowo w słowo, co tutaj Rosjanie wypisują, to te informacje wszystkie są dostępne na moim profilu w serwisie Patronite. To jest dostępne tylko dla moich patronów. Jeśli chcesz i możesz wspierać mnie w ten wspaniały sposób, wspierać mnie symboliczną kwotą, zostań moim patronem i zajrzyj tutaj do tej rosyjskiej koperty. Wszystkim moim patronom tym samym bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie w mojej pracy.